Siemanko ziomeczki, z tej strony Adam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest trzydziestego lipiec, jak to nagrywam i to widzicie trzydziestego lipca. I ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj mam urodziny. I już wkrótce, dokładnie jeszcze nie wiem kiedy, pojawi się odcinek specjalny z moich urodzin, z, z unboxingu prezentów. I to nie wszystko, bo naprawdę teraz ten czas, który teraz będzie, to będzie ekstremalny czas na moim kanale, bo to są moje mm, urodziny. I po prostu my, i po prostu pierwszy raz tak jakby na kanale wam to mówię. No tak, dzisiaj planuję zrobić live'a z okazji urodzin i tam będziemy robić bardzo dużo śmiesznych i fajnych rzeczy. Będziemy, naprawdę będzie warto, będziemy rozmawiać z widzami i możliwe, że założymy Discorda albo coś stworzymy razem. Naprawdę nie mogę się doczekać tego miesiąca. Nara.